Po tym, jak Państwowa Komisja Wyborcza zdecydowała się zmniejszyć dotacje dla Prawa i Sprawiedliwości i zablokować subwencje dla partii na trzy lata, rozległy się wielkie krzyki i apele polityków Prawa i Sprawiedliwości. Prosimy o wsparcie wyborców. Wyborcy na to wsparcie zareagowali. Partia zbiera pieniądze, ale pojawiły się też akcje trollowskie, takie jak tego słynnego hashtagu Silni Razem, gdzie wrzuca się po kilka groszy partii. Partia ma problem, bo musi to wszystko oddawać. No jest to pewne działanie problematyczne i administracyjne. Na to wszystko zareagował Jarosław Kaczyński, mówiąc o tym, że dzięki tym przelewom no mamy jakąś korzyść, bo wiemy, gdzie ci silni razem są. A na te słowa Jarosława Kaczyńskiego reaguje z kolei posłanka Koalicji Obywatelskiej Agnieszka Pomaska i składa donos. Bo co się dzieje? Ano być może według Pomaski są łamane dane osobowe. A to wiąże się z czym? Z milionowymi karami dla PiS. Sprawa jest absurdalna, ale pokazuje, z czym dziś mamy w Polsce do czynienia. Z absolutną nagonką, z na największą partię opozycyjną przy pomocy ośrodków i administracji, gdzie obsadzono oczywiście nowych szefów z powołania nowej koalicji rządzącej. Wygląda to niebezpiecznie i o tym nowy materiał. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy: o suba, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. Próbujemy wbić sto tysięcy subskrypcji do końca tego roku. Może nam się uda. Dziękuję wszystkim patronom kanału Analiza Polityczna i wszystkim wspierającym nas przez platformę tutaj YouTube. Wystarczy kliknąć przycisk wesprzeć i subskrybować też finansowo nasz kanał. Naprawdę zachęcam, pomagacie w ten sposób budować niezależne dziennikarstwo i nie boimy się tutaj mówić o wszystkim. Nie krytyku, nie boimy się krytykować rządu, ale też gdy trzeba, to krytykujemy działania prawicy. Chociaż mamy konserwatywne serca, to jednak należy krytykować też prawicę, jeżeli coś złego robią. I komentujmy już to, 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 to zachowanie, to działanie, które podjęła pani Agnieszka Pomaska. Ja mam tutaj dla państwa tu przygotowanego tweeta, którego pani Pomaska popełniła, no bo przecież to jest wielka zbrodnia, to co powiedział Jarosław Kaczyński, reagując de facto na to, co robią Silni Razem. No bo, szanowni państwo, weźmy sobie to tak naprawdę mm, na chłopski rozum. Każda partia w Polsce ma prawo zbierać darowizny. Każda partia w Polsce ma prawo funkcjonować, jeżeli spełnia wymogi, nie łamie prawa, tak? Czyli nie głosi poglądów ideologii zakazanej w Polsce.
Prawo i Sprawiedliwość ma stuprocentowe prawo działać w Polsce. Odbiera się partii subwencje. Okej, tam jest kilka grzechów PiSu. Jest, bo jeżeli na pikniku organizowanym przez M O N w trakcie kampanii wyborczej prezes PiS mówi głosujcie na PiS, no to jest to złamanie procedur wyborczych. Ale dobrze, pomijam fakt, że robiły to do tej pory wszystkie ekipy rządzące. S L D, Platforma Obywatelska, zawsze tak było. Oczywiście P K W nie zajmuje się też na przykład ubiegłorocznym kampusem Polska Przyszłość, gdzie w trakcie trwania kampanii wyborczej za pieniądze, w tym niemieckich fundacji czy niemieckich podatników, pan senator Tomasz Grodzki mówił, opowiadał w trakcie trwania kampanii wyborczej, jak głosować na listę senacką. Było to też dozwolone, czy nie było? Oczywiście, że nie było, ale tym się nikt nie zajmuje, bo rządzi uśmiechnięta koalicja. No ale dobrze, zabiera się partii pieniądze, partia reaguje, partia prosi wyborców o wpłaty, bo inaczej nie będzie mogła funkcjonować i ma do tego prawo i wyborcy oczywiście mają prawo wpłacać. Wiemy o tym, że około dwóch milionów złotych na dziś, na poniedziałek Prawo i Sprawiedliwość zabrało. Ale co robią Silni Razem? Ta hejterska grupka, która działa głównie na Twitterze. Oni się organizują, szanowni państwo, i wysyłają PiSowi przelewy po kilka groszy. Przelewy dodatkowo najpewniej źle opisane. Co wówczas musi zrobić partia? Jarosław Kaczyński to wyraźnie powiedział, zaapelując do wyborców, nie wysyłajcie nam przelewów podpisanych na walkę z reżimem Tuska, ponieważ taki przelew partia musi zwrócić na konto nadawcy. Przelewa się pieniądze na cele statutowe Prawa i Sprawiedliwości z podpisem, z PESEL-em i z podpisem, że zamieszkały na terytorium R P, bo tylko od obywateli zamieszkałych na terytorium R P może partia przyjmować pieniądze. Natomiast Silni Razem wysyłają partii po kilka groszy, źle opisane przelewy, no i wiadomo, że jeżeli takich przelewów będzie, nie wiem, tysiąc, tysiąc pięćset po kilka groszy, jest to problem. Aparat administracyjny Prawa i Sprawiedliwości, skarbnik muszą to zwracać, muszą to wszystko opisywać. Jest to problem administracyjny. Na to wszystko żartobliwie reaguje Jarosław Kaczyński, mówiąc, no, jest to dla nas oczywiście problem, te pieniądze trzeba zwracać, ale jest też jedna korzyść. Wiemy, gdzie ci Silni Razem są. No i sobie chłop zażartował. No zażartował sobie przy tej trudnej sytuacji, którą mamy. Hejterzy go hejtują, hejterzy chcą paraliżować działanie demokratycznej, największej opozycyjnej partii w Polsce. Chłop sobie żartuje, a Agnieszka Pomaska z Koalicji Obywatelskiej robi donos. No robi donos do Głównego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, bo Matko Boska! Może w tym PiSie łamią RODO! RODO, który... W ogóle pamiętacie w ogóle to RODO? To ochronę danych osobowych, jakie te cyrki kiedyś były, w ogóle chyba nikt tego już teraz nie stosuje. No ale Pomaska pisze pismo, ja wam tutaj, dajcie mi dosłownie sekundeczkę, mam to przygotowane i będę wam czytał, co to pani Pomaska tutaj wyszlifowała. Chodzi o to, że w tytule z darowizną należy umieścić nie tylko swoje imię, nazwisko, ale i numer PESEL, tak? Yy, I Pomaska pisze tak. W związku z groźbami wykorzystania polityków PiS niezgodnie z prawem danych osobowych wpłacających darowizny na rzecz partii składam zawiadomienie do Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Za nieprzestrzeganie przepisów RODO grozi kara do dwudziestu milionów euro. Tak, tak, tak. Szanowni Państwo, tak, pisze Pomaska. Ona by chyba najchętniej chciała, żeby PiS dostała tą karę dwudziestu milionów euro. Tutaj mam to pismo. I tu jest w ogóle, w ogóle taki ciekawy, ciekawy wątek. Zobaczcie, ja wam tutaj uzasadnienie. Podczas konferencji prasowej polityków Prawa i Sprawiedliwości w dniu trzydziestego sierpnia bieżącego roku prezes partii Jarosław Kaczyński powiedział, no to ja ona cytuję to, co ja przed chwilą wam oczywiście opowiedziałem. Przytoczone powyżej wypowiedzi polityków PiS wzbudzają uzasadnione wątpliwości co do sposobu przetwarzania danych osobowych przez partię polityczną Prawo i Sprawiedliwość. Dane osobowe osób wpłacających darowizny na działalność statutową partii nie mogą być wykorzystywane do celów innych niż związanych z wykonywaniem prawidłowości finansowania partii politycznych oraz funduszu wyborczego. W związku z powyższym zwracam się do pana prezesa z prośbą o podjęcie działań mających na celu wyjaśnienie sprawy oraz wyeliminowanie możliwych naruszeń rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dnia tam dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące w sprawie ochrony danych osobowych. Szanowni Państwo, noż jaka to jest nienawiść, jaki to jest absurd, jaki to jest błąd w myśleniu, zero logiki. Ta kobieta jest posłem. Ta kobieta jest posłem, ona głosuje za prawem, które wchodzi w Polsce w życie i które stanowi codzienność każdego z nas. I ona nie doczytuje się w słowach prezesa Kaczyńskiego ironii i wyśmiania działania Silnych Razem. Ona się w tym doszukuje. Ha! Oni tam w tym PiSie coś będą niekorzystnie wykorzystywać, nielegalnie wykorzystywać, niezgodnie z przeznaczeniem te numery PESEL. A to podlega karze. Ja nie wiem, czy to jest taka życzeniowość ich, że oni wszędzie widzą, że ten PiS wszędzie tylko coś wykorzystuje. Czyli Donald Tusk może sobie żartować na Twitterze, może być internetowym trolem, bo jest w mojej ocenie internetowym trolem prezes, który nic, premier, który nic innego dla mnie nie robi, tylko głupie tweety wysyła. Bo jak rządzić, to tak rządzi, że mu tam podsyłają jakieś papiery, on mówi, że coś nie tak podpisywał. Bo chyba nawet nie czyta, co podpisuje. Ale jak prezes PiS sobie zażartuje, to bach, donosik, na pewno PiS łamie RODO. No obłęd! No obłęd! Ja rozmawiałem z byłą minister pracy i polityki społecznej, byłą europoseł PiSu Elżbietą Rafalską w poniedziałkowy poranek i ona mi mówi tak. To jest próba uniec, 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 też miała problem z tym wypowiedzią, uniecystwienia Prawa i Sprawiedliwości. Próba wręcz rozwiązania partii, delegalizacji partii.
No tak nie może wyglądać działanie opozycyjnej partii w Polsce. No należy się w jakikolwiek sposób szanować. Parlamentarnie rozwiązywać problemy, spory. Dyskusją, dialogiem, a nie donosami i to donosami do instytucji, nad którymi my mamy kontrolę. No bardzo, bardzo źle to wygląda. Ale swoją drogą, czy po Agnieszce Pomasce można się czegoś więcej spodziewać? Chyba nie. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.